Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Łukaszu. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy firma Michała wyrobi się z projektem trzecim? Czy firma Michała wyrobi się z projektem trzecim? Czy firma Michała wyrobi się z projektem trzecim? Mhm. Czy się wyrobi? Tak, finalnie jak najbardziej jest karta gwiazdy, karta spełnionych marzeń, także jak najbardziej, ale po kolei. Co jest na tak? Karta dziesiątki denarów to jest niesamowicie dobra karta w sprawach zawodowo-finansowych. Ona mówi o korzyściach bardzo dużych, tak, na każdym polu, ale zwłaszcza na polu e, finansów, tak. Tutaj jak najbardziej jest, e, po prostu jest sukces, zwycięstwo, rozwój, dużo pieniędzy, e, bardzo dobre warunki finansowe, także jak najbardziej, e, no wysyp dobroci, tak, super karta, fenomenalna, najlepsza w sprawach e, zawodowo-finansowych, jaka w ogóle mi wychodzi, tak, także no rewelacja. E, co jest na nie król denarów? Tutaj może poprzeszkadzać jakby w tym wyrobieniu się, e, że tak powiem, jakiś mężczyzna, który ma władzę, który jest decyzyjny, który już coś w życiu osiągnął, coś mam na myśli dużo już, jakieś sukcesy ma na koncie i gdzieś tam dalej się rozwija. Także ten mężczyzna, czy on jest decyzyjny w kwestiach tego projektu, czy on jest decyzyjny w kwestiach firmy, no w każdym razie, czy to... Mm, no nie wiem, czy to e, kogo to może przedstawiać, tak, czy pana Michała, no ale generalnie to jakiś mężczyzna, no właśnie może tu trochę poprzeszkadzać, coś mu na przykład może ciągle nie odpowiadać, albo e, no gdzieś tam z powodów jakby niezależnych od niego, tak, no coś tutaj mężczyzna tutaj troszeczkę miesza. Mężczyzna, tak jak powiedziałam, e, z pieniędzmi, z sukcesami, e, mężczyzna stabilny, taki e, no poukładany, natomiast niestety może tutaj być przeszkodą w jakimś zakresie. No i karta rady absolutnie, żeby nie mieć żadnych kompleksów, ani żadnych niepokojów, ani żadnych obaw, tak? Bo jakby może ten mężczyzna po prostu, ja rozumiem, że na przykład, nie wiem, chce dopracować do samego końca, tak? Wszystko, żeby projekt był idealny, żeby był bez skazy. Natomiast na przykład czas goni, powiedzmy, tak? No i tutaj karta rada, o, zostaw te wszystkie perfekcjonistyczne, tak? Um, jakieś dążenia, zostaw to. Lepiej czasami jest zrobić szybciej, e, a po prostu no w, mniej dokładnie, tak, mniej precyzyjnie e, według kart, tak, bo Paź Kielichów generalnie mówi właśnie o kompleksach, o tym, że czujemy się jakiś za słabi, że czujemy się, że nie podołamy, że coś nie jest dla nas, że czujemy się niekomfortowo po prostu w danej sytuacji i to jest zrozumiałe, no ale karta rada, nie czuj się tak, bo nie jesteś, bo jesteś, e, jesteś zwycięzcą, tak, bo jesteś super. Tutaj jakby absolutnie nie ma powodów do e, tego typu odczuć, wręcz przeciwnie.
No i cóż, dołożyłam kilka kart yy, i teraz tak, dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów yy, mówi o tym, to jest generalnie dobra karta, no ale mi bardzo często mówi o tym, że to jest karta maska, że ktoś udaje trochę, nakłada jakąś maskę w, z jakiegoś powodu, udaje troszeczkę kogoś, kim nie jest, tak? Potem jednak jest jakby ósemka kielichów odejście od tego udawania, tak? Odejście na szczęście, tak? I pokazanie jednak swojej prawdziwej twarzy. I tu jest karta wisielca, czyli z, to ona mówi o zmianie perspektywy patrzenia na coś, tak? Na daną sprawę, na daną osobę, czyli tak, tutaj jest maska, tu jednak odchodzę, przestaję udawać, tutaj zmieniam perspektywę co do swojej osoby, bądź co do, nie wiem, osoby kogoś innego, tak, czy też co do jakiejś tam kwestii. Tutaj jeszcze mam jakieś lęki, obawy, niepokoje. Tutaj coś zakładam jeszcze na zapas, tak? Coś zakładam na zapas, wyobrażenia są, e, mam jakieś wyobrażenia, ale one kompletnie mogą być różne od rzeczywistości, tak? Mogą się kompletnie różnić, mogą w ogóle e, nie być w żadnej korelacji. No i finalnie karta gwiazdy, karta spełnionych marzeń, zrealizowanych planów. Tu wszystko się udaje, cały wszechświat jakby jest, e, sprzyja, e, wszystko gdzieś tam się realizuje tak jak powinno. Także zdecydowanie karta gwiazdy na pewno według kart, tak, odpowiada pozytywnie e, na to pytanie. E, w związku z czym tak, według kart firma Michała wyrobi się z projektem trzecim. Mało tego, że się wyrobi, to będzie jeszcze e, w, kwa- w kwa- przepraszam, w karcie gwiazdy będzie to spełnienie marzeń i zrealizowanie planów tak naprawdę na każdym polu, plus ta dziesiątka dolarów, czyli korzyści finansowe. Także według kart jak najbardziej. Jest ogromny potencjał i myślę, że tak właśnie się wydarzy. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, życzę tego wyrobienia się z projektem. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.